Chcesz wybudować ośrodek turystyczny lub go zmodernizować i doposażyć, a brakuje Ci pieniędzy? Sięgnij po pożyczkę oferowaną przez Świętokrzyski Fundusz Rozwoju. Wachlarz zadań, na który można uzyskać kredyt, jest naprawdę szeroki. Świętokrzyski Fundusz Rozwoju obecnie prowadzi drugi nabór na pożyczkę na rozwój turystyki.
Drugi nabór zaczął się od marca 2024. Środki cały czas mamy w dyspozycji, także jeszcze będzie trwał do czasu wykorzystania pełnej puli.
W porównaniu do pierwszego naboru kwota, o jaką mogą ubiegać się beneficjenci, jest wyższa.
W pierwszym naborze maksymalna kwota pożyczki jednostkowej to było 500 tysięcy złotych, teraz maksymalna kwota to jest do 1 miliona złotych.
Ze wsparcia mogą skorzystać.
Pożyczka skierowana jest dla szeroko pojętej branży turystycznej, okołoturystycznej, tak zwanej turystyki medycznej.
Wątpliwości, że warto sięgnąć po taki kredyt, nie ma Grzegorz Socha, wicemarszałek województwa świętokrzyskiego.
Niewątpliwie nasze województwo stoi turystyką, też agroturystyką, więc te pieniądze są celowane na rozwijanie czy też tworzenie kolejnych takich turystycznych miejsc. Tu także mamy bardzo korzystne warunki, więc myślę, że warto skorzystać, aby te nowe atrakcje tworzyć, nowe też miejsca pracy tworzyć.
Przedsiębiorcy bardzo sobie chwalą pomoc w takiej formie.
Kredyt na 2% jest też dobrym produktem, nie zdzierającym za bardzo z przedsiębiorcy, nie drenującym kieszeń.
Właściciel ośrodka Kasia w Sielpi kredyt przeznaczył na remont i modernizację budynku, który kiedyś był stołówką, a obecnie jest wielofunkcyjną salą do szkoleń po bankiety.
Jest to wykorzystanie wielofunkcyjne, bo można od strony ogniska, grilla, sala jest dzielona, przesuwne drzwi są, możemy połączyć, można zrobić bankiecik z tańcami, można zrobić bezpośrednio samo ognisko z grillem, część wykorzystać, na drugiej części może być inna grupa. No i to był rocznik 65 tego budynku, więc w tym roku ten obiekt kończy 60 lat, no ale dostał nowe życie.
Zupełnie od podstaw. Za pożyczkę i środki własne został wybudowany ośrodek Osada Hańcza. Na działce w bliskiej odległości od zalewu Hańcza powstało 5 domków z pełnym wyposażeniem, aneksem kuchennym. Jest plac zabaw, sauna, parking i wiele innych atrakcji i udogodnień. Procedury pozyskania wsparcia są bardzo zbliżone do tych bankowych. Przewaga pożyczki ze Świętokrzyskiego Funduszu Rozwoju nad bankową jest jednak duża.
Pożyczka jest na preferencyjnym oprocentowaniu. Oprocentowanie między 1 a 2%.
Okres kredytowania 84 miesiące.
Do tego jest jeszcze możliwość karencji spłaty.
Można do nas zadzwonić, napisać, przyjechać osobiście, skontaktować się mailowo i wszelkie informacje zostaną udzielone przez naszych doradców, którzy są specjalistycznie przygotowani do obsługi klientów.
Z Kielc dla STV Info Jerzy Strzyż.